Cześć, tu Maciek z Wyplatamy. Dzisiaj razem z Agą chcemy Wam pokazać, jak z naszej włóczki chenille i jednej metalowej obręczy zrobić plecione legowisko tunel. Gotowi? Zaczynamy! Do zrobienia legowiska będzie Ci potrzebne dwa i pół motka naszej włóczki oraz jedna metalowa obręcz, może być taka od łapacza snów. My zrobimy to z obręczy o średnicy trzydziestu centymetrów. Długość legowiska, które nam wyjdzie, to będzie około czterdzieści pięć centymetrów. Na początek musimy zapewnić, żeby legowisko było ładne w miejscu, gdzie jest obręcz, czyli żeby nie było widać metalowej obręczy. W tym celu odetnij około metrowej długości kawałek włóczki i ciasno opleć całe, e, całą pętlę dookoła, tak jak robi to Agnieszka w tym momencie. Dobrze jest pamiętać o tym, żeby splatać to w miarę ciasno, ponieważ no wiadomo, włóczka będzie się przesuwać w momencie, gdy będziemy użytkować to legowisko, więc im ciaśniej spleciemy to teraz, tym większą mamy pewność, że obręcz będzie schowana. Tak wygląda gotowa, zapleciona obręcz. Teraz możemy zacząć wyplatać pierwsze pętle, tak aby zacząć tworzyć legowisko. Zaczynamy od tego, żeby opleść w jednym miejscu pętlę i zacisnąć mocny supełek. To będzie punkt wyjścia do tego, żeby zacząć robić oczka i kolejne pętle. Co robimy następnie? Następnie, tak jak Agnieszka pokazuje, wyplatamy sobie jedno oczko, przeciągając je przez włóczkę i zaciskając supełek. Mamy w tym momencie pierwszą pętelkę, z której możemy sobie iść dalej. W taki sposób wykonujemy kolejne pętle pierwszego rządka naszego legowiska. Oczywiście jest to rządek umowny, ponieważ zrobi nam się z tego rządek po obwodzie koła, więc będzie to bardziej kółko, no ale wiecie, o co chodzi. I kolejne oczka robimy w ten sam sposób, czyli tworzymy sobie małą pętelkę, przeciągamy pod spodem włóczkę, przeciągamy oczko przez pętelkę, zaciskamy i tak się tworzy kolejne oczko. W ten sposób robimy po całym obwodzie koła.
W momencie, gdy wypleciemy pierwsze pętelki po całym obwodzie koła, mamy tak naprawdę najtrudniejszą część już za sobą. W tym momencie wystarczy tylko, żebyśmy dokładali kolejne pętelki w kolejnym rzędzie i w ten sposób legowisko zacznie nam się wydłużać od wejścia, czyli od obręczy, do samego końca. Jak widzicie, nie jest to nic skomplikowanego. Robimy to dokładnie w taki sposób, jak pokazuje to Agnieszka, czyli część roboczą włóczki przeciągamy przez kolejne oczka. Tu będzie się nam tworzył wtedy już taki ładny wzorek, który docelowo będzie tym wzorem widocznym na zewnątrz legowiska. Troszkę przyspieszmy, ponieważ jak widzicie, nie jest to nic skomplikowanego, wzór nam się układa w ten sposób. I jak już wspomniałem na początku, na legowisko o głębokości około czterdziestu pięciu centymetrów będzie nam potrzebne plus minus dwa i pół motka włóczki. Skąd wziąć te pół motka? No, najlepszym sposobem jest po prostu kupić więcej motków, zrobić na przykład koc, a do tego legowisko w pasującym kolorze. Jak łączyć ze sobą te motki tak, żeby całe legowisko było ładnie zrobione? Można to zrobić ogniem, tak jak pokazuje to Agnieszka, ponieważ to jest włóczka poliestrowa, więc podpalamy jeden koniec, on zaczyna się topić i w tym momencie ściskamy mocno ze sobą dwie końcówki włóczki, delikatnie ugniatając tak, żeby nie zrobiła się tam taka gruba kulka w miejscu zgrzania, tylko tak, żeby to było ładne, płynne. Jak widzicie, trzyma się, jest mocne, możemy jechać dalej z wyplataniem. Fajnym pomysłem jest, jeśli macie właśnie te pół motka włóczki z koca na przykład, żeby były to dwa różne kolory. Jak widzicie, ten wzór się układa wtedy bardzo ładnie i możemy w ten sposób stworzyć dwukolorowe legowisko. Teraz zbliżamy się już do końca legowiska, czyli chcemy Wam pokazać, jak zamknąć ten tunel, żeby z tunelu stał się legowiskiem. Jest to bardzo proste, wystarczy zrobić dokładnie to, co teraz robi Agnieszka na filmiku, czyli przeciągnąć włóczkę przez wszystkie pętelki ostatniego rządka, który zrobiliśmy, a następnie przeciągać tę roboczą część włóczki tak, żeby zamknąć ten otwór. W momencie, gdy ściągniemy ją, na końcu będziemy mieć taki mały otworek, który potem już tylko będziemy musieli włóczką raz jeszcze przeciągnąć, żeby zamknąć. Czyli tak jak widzicie, przeciągasz włóczkę przez poszczególne oczka, ściągasz ją, w tym momencie oczka zbiegają się ze sobą i otwór na końcu legowiska zamyka się.
Ok, po ściągnięciu wszystkich oczek mamy na końcu taki mały otworek. No oczywiście też chcemy go zamknąć, żeby tylna ścianka była zamknięta. Robimy więc dokładnie to, co robi teraz Agnieszka, czyli przeciąga raz jeszcze roboczą część włóczki przez wybrane oczka, tak żeby zaciskać otwór, ściągać go włóczką do siebie. W tym momencie wystarczy kilka razy przepleść tak włóczkę w poprzek tego otworu, ściągnąć ją i otwór zamyka się samoistnie. W tym momencie mamy już gotową tylną ściankę naszego tunelu. W momencie, gdy uznamy, że jest już ciasno, jest wszystko ładnie, tak jak chcieliśmy, przeciągamy sobie włóczkę do wnętrza legowiska, zapętlamy ją tam, tak żeby nam się już nie rozwaliło, ściągamy supełek raz, dwa razy, obcinamy sobie pozostałą część włóczki tak, żeby nam nie przeszkadzała i raz jeszcze zaciągamy supeł. I w tym momencie nasze legowisko tunel, nasze legowisko jaskinia jest gotowe. W sam raz, żeby twój pupil leżał w nim, chował się, miał ciepło, cicho, przytulnie. Mamy nadzieję, że podobał Wam się filmik. Oglądajcie inne nagrania na, nas-, na naszym kanale, aby nauczyć się, jak wyplatać ręcznie z włóczki chenille i zapraszamy na naszą stronę wyplatamy kropka p l. Cześć!